Cześć, witam Cię na kanale Czytania dla Duszy i zapraszam Cię na taki krótki przekaz, wiadomość dla Ciebie na ten czas, na tą chwilę. I zanim zacznę, to mała informacja. Do 10 października jest oferta 2+1 na dwie moje usługi. Pierwsza to są indywidualne sesje kwantowe. Jeżeli chcesz popracować ze mną z blokadami, podświadomością, z dzieciństwem, z przeciwnościami, to zapraszam na sesję kwantową indywidualną. I ta oferta wygląda tak, że kupując w pakiecie dwie sesje kwantowe, trzecią dostajesz gratis do wykorzystania, to jest do roku czasu. A druga oferta 2+1 jest na wszystkie moje kursy i warsztaty, czyli wybierasz sobie dwa kursy lub warsztaty i trzeci ten najtańszy, czy wybierasz sobie tak naprawdę trzy, trzeci najtańszy dostajesz gratis i to jest do 10 października i wszystkie informacje są u mnie, bo to z automatu nie wgrywa się na stronie szkoleniowej, więc jeżeli chcecie skorzystać z tej oferty na kursy, warsztaty, to piszcie do mnie. I również jeżeli chcecie z oferty na sesje kwantowe skorzystać, to tylko u mnie, bo na stronie szkoleniowej tego w ogóle nie ma. Adres e-mail jest w opisie tego filmu. No dobra, pokazuję Wam karty. Wiadomość dla Ciebie na ten czas, na daną chwilę. Tu jest jedyneczka, dwójeczka jest tutaj i trójeczka. I pamiętaj, że ten pierwszy taki intuicyjny wybór jest najważniejszy, potem już jest z umysłu i niekoniecznie będzie też pasował. Odkładamy 3 i 2 i zaczynamy od jedyneczki. Jedyneczka. Ja tutaj mam już kartę dla Ciebie wyciągnięte. I dla części z Was tu chodzi o energię pieniądza, o energię finansową. I to przyjdzie. Przyjdzie albo nowa praca, albo zakładanie działalności, albo po prostu obfitość finansowa. Ale, no właśnie, jest te ale. Tutaj musisz wejść w samodyscyplinę i dać sobie czas. Może to dotyczyć też spełnienia jakiejś intencji, niekoniecznie dotyczącej finansów, czy jakby tutaj pracy, chociaż najbardziej jakby ten obszar jest tutaj pokazany w tej karcie, ale nie musi być. I żeby to się spełniło, bo to się spełni w końcu. Od Ciebie zależy kiedy, czy to ma za miesiąc, za 2 miesiące, za pół roku, za rok, czy za 5 czy 10 lat. Bo jeżeli Ty wejdziesz w samodyscyplinę i będziesz tutaj tą przestrzeń oczyszczała, uwalniała, ustawiała sobie i będziesz robiła, robiła, robiła systematycznie i dasz sobie czas bez patrzenia, czy to już to, bo jest karta uzdrawiania tutaj, to to przyjdzie.
I aktualnie to, co jest w Twoim życiu, jest odbiciem tego, co masz w sobie, co trzeba uwolnić, pooczyszczać. Właśnie w tym filarze, o którym teraz myślisz. Być może, tak jak powiedziałam, to jest praca finanse, ale może być coś innego, niespełniona intencja lub jakiś tutaj niedostatek. To wszystko trzeba w tej samodyscyplinie pouwalniać, pooczyszczać i wtedy faktycznie te spełnienie, ta obfitość się pojawi. I to tyle, jeżeli chodzi o jeden. Dwójeczka. Dwójeczka. Ja sobie rozkładam karty, które macie. No i teraz tak, dwójeczko. Tobie nie wychodzą relacje miłosne albo w ogóle relacje w Twoim życiu. Być może miłosna wychodzi, ale relacje inne nie wychodzą, albo wszystkie relacje nie wychodzą, albo tylko miłosne. Jeżeli tego nie czujesz, to znaczy, że to nie jest przekaz dla Ciebie. Bo tutaj typowo jest przekaz dla osób, które mają ranę w sobie, z dzieciństwa one są. One są, być może już są w jakimś stopniu przepracowane, albo i nie. Tu może być dla niektórych duża rana odrzucenia. I rana odrzucenia jest głęboką raną i najtrudniej, najdłużej się jej pozbywamy tak naprawdę. I teraz na warsztacie Pole Serca będziemy też ją uwalniać. Dalsze procesy będziemy z tą raną odrzucenia tutaj robić. Można się jeszcze na ten warsztat zapisać, jeżeli Cię interesuje. Ale dobijając jakby do czytania, to ta karta, ona tutaj mówi, że Ty chowasz się w swoim świecie. Możesz być nawet otwarta, dwójeczko, na ludzi, ale poprzez te rany nie pozwalasz budować dobrych relacji z innymi ludźmi. I to zazwyczaj jest przy ranie odrzucenia. Często jest kilka ran, nie tylko ta rana odrzucenia. I zakładasz taką tarczę, skorupę na swoim sercu, byleby tylko nie być zraniona. Przez to omijają cię fajne rzeczy w relacjach z ludźmi. I wiadomość dla ciebie, żebyś właśnie to uzdrowiła w sobie. To jest karta napełniania się miłością, wdzięcznością. Dla mnie to jest odpowiednik asa kielichów, to jest uzdrawianie swojego serca. Właśnie z ran, z traum. I jakby rozkodowywanie tej skorupy, która jest jakby tutaj nałożona na twoje serce i bycie w energii miłości. I być może też pokochanie siebie, bo od tego trzeba zacząć. Jeżeli chcesz budować fajne relacje z innymi ludźmi, no to podstawa to jest kochanie siebie i wtedy przyjdzie zmiana, bo jest karta zmiany. I te relacje, które być może teraz są przy tobie, które nie są łatwe w twoim życiu, to są relacje, które mają ci pokazać, Co masz właśnie pouzdrawiać? I dopóki to nie będzie uzdrowione, te relacje będą nadal trudne. Zaczyna się oczywiście od dzieciństwa. W mojej ofercie masz warsztat, ale tylko dla kobiet, uzdrowienie ran z dzieciństwa i od tego polecam zacząć jakby tutaj pracę, bo zmiana jakby przyjdzie w pewnym momencie i tutaj jakby jest karta losu, przeznaczenia, to tak wygląda, jakby przyszła jakaś osoba, która jest dla Ciebie przeznaczona, idealnie dla Ciebie szyta, stworzona, że tak powiem, ale tylko pod warunkiem tym uzdrowienia. Więc jeżeli się zastanawiasz, czy przyjdzie dla Ciebie odpowiedni człowiek do Twojego życia, albo czy poznasz jakichś fajnych znajomych. Tak, ale tylko jeśli te rzeczy będą pouzdrawiane i dodatkowa wskazówka, praca z rodem i tutaj przodkowie na Ciebie patrzą i wspierają Cię, kibicują Ci, chcą Ci pomóc, ale tym rodem też trzeba się zająć, bo tutaj też są jakieś sprawy rodowe do pouwalniania. I to tyle, jeżeli chodzi o 2 i trójeczka. Do Ciebie przychodzi jakieś przyspieszenie i powiem Wam tak, jeżeli nie jesteście aktywni zawodowo, czy już na przykład na emeryturze, to prawdopodobnie to nie jest przekaz dla Was, bo tutaj dotyczy to pracy zawodowej. Typowo. Jest karta dotycząca pracy zawodowej, to jest też karta obfitości, więc dla osób, które na przykład nie pracują już zawodowo, to też mogą przyjść jakieś pieniądze dodatkowe. Mogą na Was spłynąć jak najbardziej. Ale przekaz jest głównie dla osób, które są aktywne zawodowo lub szukają pracy. Więc jeżeli szukacie pracy, to ta praca jest. Już za chwilę będzie. Nie mówię, że już jutro, chociaż dla niektórych może tak być, ale ona już jest jakby na wyciągnięcie ręki dla Was, bo mamy kartę przyspieszenia, mamy kartę afirmacji, czyli Wasze intencje jakby tutaj dostają tego powera, tej mocy i otwierają się nowe możliwości, a tu jest typowo karta pracy. I dla osób, które pracują czynnie zawodowo, to tutaj coś rusza do przodu. Dla Was to może być, nie wiem, zakładanie własnej działalności. Jeżeli macie własną działalność, no to to się zaczyna rozwijać. Jeżeli chcecie awans, no to będzie awans. Jeżeli chcecie zmienić pracę, to będzie zmiana pracy. Być może nawet to Was zaskoczy, czyli nie myślicie o czymś nowym, albo nie myślicie o awansie, a tu nagle szef Wam to zaproponuje. Bo też tak może być. Więc tutaj, jeżeli chodzi o sprawę pracy, idzie przyspieszenie, idzie spełnienie jakiejś Waszej tutaj intencji, otwierają się możliwości i są korzenie tutaj obfitości. Więc tutaj Być może dla części z Was to jest też informacja, żeby oczyścić przestrzeń pieniądza, przestrzeń finansową i wtedy tutaj Wasza praca bardzo mocno ruszy do przodu, bo może o to chodzić też. Ale dla części z Was to już są gdzieś tam pojawiające się za moment jakieś pieniądze. Może to być właśnie podwyżka, zmiana tego stanowiska. Również jeżeli myśleliście o tym, żeby popracować z energią rodu, przodków pod kątem pracy i finansów, to tak, to Wam zdecydowanie tutaj poukłada te sprawy i to pójdzie do przodu. Więc trójeczka, Wy macie fajny przekaz, jakby tutaj, więc jeżeli gdzieś tam macie negatywne myśli względem pracy i finansów, to uspokoić się, bo tutaj energie u Was typowo przyspieszają. I to tyle z mojej strony. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, pa, pa.